Witam z tej strony Miszla, to jest kolejny odcinek serii minelender. Dzisiaj zajmiemy się tworzeniem sceny, ale nie importując ją z gry, z Minecrafta, tylko tworząc ją, modelując w Blenderze. Tak więc zaczynamy od dodania plane'a. Ja tylko oczywiście jak zawsze zapomniałam sobie wyłączyć pokazywanie klawiszy. Ok. To więc dodajemy sobie na samym początku plane'a i powiększamy go dziesięciokrotnie za pomocą skrótu klawiszowego S, czyli powiększanie, oraz 1, 0, czyli 10. A teraz wchodzimy w Edit Mode i dzielimy naszą płaszczyznę z pomocą Subdivide oczywiście na 20 części. Cały czas robię to E. Ważne jest, aby właśnie powiększyć 10 razy i podzielić na 20 części. Dlaczego? Ponieważ jak teraz można zauważyć, jeden face odpowiada jednemu okienkowi siatki. No teraz tego nie widać, ale tak naprawdę jest. Ok, ale tak naprawdę jest. I to nam pozwoli, znaczy ułatwi tworzenie sześcianów, a nie prostopadłościanów. Dzięki czemu boki będą kwadratami, a nie prostokątami. Tak więc teraz wchodzimy w Edit Mode. Ustawiamy sobie na zaznaczanie face'ów. Wybieramy któryś z rodzajów zaznaczania i tworzymy jakiś kształt, który po prostu będzie za chwilę damy go o jeden poziom dalej. Może trochę za dużo tutaj dałam. Jeżeli chcemy usunąć zaznaczenie z pomocą któregoś ze sposobów BC, jak ja to nazywam, należy przytrzymać kółko myszy. Wtedy, trzymując kółko myszy, nie dodajemy zaznaczenia, ale je usuwamy. Teraz włączamy przyciąganie do siatki. Jak już zapewne pamiętacie z poprzedniego poradnika, możemy to zrobić przytrzymując, ekstrudując, czy też przesuwając, po prostu przytrzymując Ctrl, klawisz Ctrl, lub możemy też przesuwać o 1/10 tej siatki, przytrzymując także klawisz Shift. A kontrolem mamy o jedno oczko siatki i teraz, jak widzicie, mamy sześciany, dlatego też mieliśmy to powiększyć właśnie dziesięciokrotnie i podzielić na 20 części.
Ale możemy także, aby cały czas nie trzymać tego kontrola, możemy także kliknąć ten tutaj magnesik oraz tutaj ustawić increment, dzięki czemu będziemy mieli włączone przyciąganie do siatki. Nie będziemy musieli cały czas trzymać tego kontrola i to oczywiście lepiej sobie to ustawić, aby sobie zaoszczędzić czasu. No ogólnie jest to po prostu bardziej wygodna opcja, tak? Ok. Wyłączymy już przyciąganie do siatki i teraz czas na teksturowanie. Ostatnio teksturowaliśmy za pomocą metody unwrap, ale tym razem może najpierw utworzymy materiał i teksturę, tak jak zawsze przy teksturowaniu. Polecam zapamiętać te czynności, które teraz wykonuję, czyli czynność tak, dodanie materiału, dodanie tekstury, aby się po prostu nauczyć teksturowania bez zaglądania co chwilę w poradnika, tak jak w poradniki, tak jak ja to miałam. Że otwórzmy sobie teksturę jakąś. Tutaj mam. Tak, niech to będzie góra trawy. Tworzymy sobie tutaj edytor. Ok. I teraz tak, zaznaczmy sobie wszystko, co ma być górą trawy, co będzie miało tą teksturę. I teraz tak, gdybyśmy zaznaczyli to metodą unwrap, tak jak to robiliśmy wcześniej, każdy face byłby nałożony, może jeszcze tutaj włączę, każdy face miałby jakieś osobne miejsce na tej siatce, ponieważ właśnie na tym polega metoda unwrap, żeby przy jakichś bardziej skomplikowanych obiektach każdy face, każdy edge, każdy vertex miał jakieś tam przypisane swoje miejsce na teksturze, żeśmy później mogli to ładnie w programie graficznym, prawda, dodać tę teksturę. I na tym polega metoda unwrap i to było dobre przy... Znaczy dobre, to było... No można było z tego skorzystać przy teksturowaniu itemu, ale w tym wypadku skorzystamy z metody reset, dzięki której każdy face będzie nałożony na tą teksturę, każdy face osobno. A właśnie na takim efekcie nam zależy.
Tak. Ja osobiście polecam właśnie wybrać, znaleźć na internecie taką teksturę, jaką ja mam, a nie siatkę chociażby do złożenia, prawda, w Uppercrafcie, ponieważ używając opcji Reset będzie ona nałożona, nieważne jaki by był kształt tutaj. Przepraszam Was za to małe cięcie. Tak więc metodą reset każdy vertex, każdy polygon, znaczy, tak, dobra, to już tłumaczyłam, nawet jeżeli metodą reset, nawet jeżeli tutaj byśmy mieli kwadrat, prawda, a tutaj byłaby to tekstura prostokątna z siatką, to wtedy i tak to zostanie nałożone tak jak na prostokąt. I wtedy trzeba samemu dopasowywać, więc jeżeli już mamy mieć siatkę, to polecam wziąć jakąś z niską rozdzielczością, żeby się nie męczyć dokładnością, no żeby po prostu tekstura była dokładnie nałożona, żeby się nie męczyć tutaj z tym okienkiem skalowania go. A jeżeli już, to wziąć jakąś niską rozdzielczością, kliknąć Shift S oraz dać do pikseli. No, więc mamy. Jeszcze oczywiście, tak jak zawsze, tutaj zmieniamy na box lub area i wyłączamy map oraz interpolation, aby na renderze było dobrze. Teraz ten materiał klikamy tutaj Assign. Assign pozwala na przypisanie danego materiału właśnie do tego zaznaczonego obiektu, znaczy obiektu, obszaru, ponieważ gdybyśmy tego nie kliknęli, mimo to, że na podglądzie na przykład tutaj byśmy mieli właśnie trawę, tu byśmy mieli inny blok, tu byśmy mieli dirta, przepraszam, no to później przy renderze wszędzie by była trawa, ponieważ dla całego tego obiektu, ponieważ to jest oczywiście jeden obiekt, przypisana została właśnie ta tekstura. Dobrze, więc tutaj mamy już załatwione. Tworzymy nowy materiał. Do niego nową teksturę. Image or Movie. Otwieramy teksturę. Niech będzie to bok trawy, bok bloku. Cyk, cyk, box. I coordinated pod mapping generated na UV. I teraz mamy tutaj UV map, prawda? Jeżeli ta opcja się nam pojawia, lepiej ją zaznaczyć. Tak. Wybierzmy sobie stąd naszą teksturę. Byśmy mieli dobrze na podglądzie. Ups.
Może zróbmy to tylko w ten sposób, ok. Oczywiście na renderze nic by to nie zmieniło, ale po prostu na podglądzie lepiej by było, gdybyśmy mieli poprawnie, prawda? Dobrze, teraz ze wszystkich stron zaznaczmy. Oczywiście w niektórych będzie dirt zamiast tego. Chociaż od razu by to zrobić. No dobra, od razu odznaczę. Ups. Od razu odznaczę to, co nie będzie blokiem. No, tym, co przed chwilą widzieliśmy, prawda? No dobra. Więc wybieramy sobie bok naszej trawy, U, czyli U, reset i w materiał klikamy tutaj Assign, aby nie było to przypadkiem właśnie góra trawy. Przypominam o tym assign, to jest dosyć ważne, żeby w komentarzach się nie pojawiało, dlaczego mimo to, że oteksturowałam tak i tak, wszędzie mam tylko jedną teksturę. Teraz, żeby sobie ułatwić sprawę, zaznaczymy tak i klikniemy Ctrl I, aby zaznaczyć tylko te obszary, gdzie będzie dirt. Dodajmy nowy materiał. Cyk, cyk. Nowa tekstura. Image or Movie. Otwieramy teksturę dirtu. Odznaczamy Interpolation oraz Map, zmieniamy filtr na box lub area, Coordinates na UV oraz map na UV map, jeżeli mamy taką opcję. Wybieramy tutaj dirt, U, reset oraz w materiałach assign. I tada, oteksturowaliśmy właśnie i stworzyliśmy naszą scenę. Teraz może dodam inne światło. O. Zmienię kąt kamery. Było wszystko ładnie widać. I mamy wszystko pięknie, ładnie oteksturowane.
Wszystko jak w prawdziwej grze. No, więc to było na tyle w tym odcinku. W następnym sobie zbudujemy tutaj, za pomocą innego sposobu, domek. No, taki prosty, taki prosty klocek. No dobrze, w takim razie to było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.